Witam Państwa bardzo serdecznie na kanale Frankowicze TV. Tych z Państwa, którzy są tutaj po raz pierwszy, zapraszam do subskrypcji tego kanału, a wszystkich z Państwa, którzy oglądają ten materiał, zapraszam do pozostawienia komentarzy pod tym filmem. Należący do portugalskiej grupy kapitałowej Bank Millennium informuje w mediach, że od początku roku aż do końca lipca zawarł z klientami ponad 4000 ugód w sprawach kredytów walutowych. Nie jest to rezultat przystąpienia banku do programu ugód na warunkach zaproponowanych przez Komisję Nadzoru Finansowego, bo decyzję w tym względzie zarząd ma podjąć dopiero po posiedzeniu Sądu Najwyższego we wrześniu. Tymczasem, jak donoszą frankowicze posiadający kredyty waloryzowane kursem franka szwajcarskiego w Millennium, niektórzy z nich otrzymują propozycję przewalutowania i tutaj uwaga, jedynie pozostałej do spłaty części kredytu po nieco niższym od aktualnego kursie franka. Proponowane przez bank warunki ugody znacząco odbiegają od propozycji KNF ocenianych jako niekorzystne dla frankowiczów, czyniąc te propozycje skrajnie niekorzystnymi dla nich. Przejdźmy do propozycji, którą w kwietniu bieżącego roku otrzymał od Banku Millennium jeden z frankowiczów. Bank zaoferował mu przewalutowanie pozostałej części kredytu po kursie 3,30 zł, a dodatkowo obniżenie marży do 92%. Z pozoru propozycja ta może wydawać się atrakcyjna, bo zarówno kurs stosowany do przeliczenia zadłużenia jest niższy niż obecnie, a ponadto oprocentowanie ulegnie obniżeniu w wyniku zastosowania niższej marży. Niestety bank po raz kolejny nadużywa zaufania klientów i proponuje im ekstremalnie niekorzystne rozwiązanie, daleko odbiegające zarówno od propozycji KNF, jak i będące o wiele mniej opłacalne niż odfrankowienie kredytu bądź unieważnienie umowy kredytowej. Przypomnijmy, przewodniczący KNF w grudniu ubiegłego roku zaproponował bankom wdrożenie masowej akcji zawierania ugód z frankowiczami na korzystnych dla nich warunkach. Kredyty miały zostać przewalutowane po kursie z dnia zawarcia umowy i przekształcone w złotowe z oprocentowaniem według stawki WIBOR. Przekształcenie miało obejmować kredyt od momentu jego zawarcia. Bank, decydując się na ugodę, musiałby przeliczyć raty spłacone oraz przyszłe według nowych warunków i zwrócić kredytobiorcy nadpłatę. W sieci są dostępne kalkulatory dla frankowiczów, przy pomocy których każdy może obliczyć korzyści wynikające z ugody KNF. Linki do nich zamieszczamy w opisie tego filmu. W przywołanym przykładzie Bank Millennium po pierwsze proponuje kurs przeliczeniowy daleko odbiegający od kursu z dnia zawarcia umowy w okresie, kiedy zawierano były umowy kredytów denominowanych i indeksowanych do franka szwajcarskiego, czyli w latach 2004-2008. Kurs franka nie przekraczał 2,5 zł, a przez długi okres oscylował wokół 2 zł. Po drugie, propozycja dotyczy tylko przewalutowania kwoty pozostałej do spłaty. Przewalutowanie reszty zobowiązania po kursie 3,30 zł oznacza dla kredytobiorcy zrealizowanie straty wynikającej z przemnożenia kapitału po kursie o około 50% wyższym od obowiązującego przy wypłacie kredytu. Bank nic nie wspomina o zwrocie nadpłat i przeliczeniu spłaconych już rat. Frankowicz co prawda pozbyłby się ryzyka kursowego, ale dopłaciłby bankowi dużą kwotę do pożyczonego kapitału. Zakładając, że do zwrotu bankowi pozostało 40 tysięcy franków szwajcarskich, wartość zadłużenia w wyniku przewalutowania po proponowanym przez bank kursie, czyli 3,30 zł, Wyniosłaby 132 tysiące złotych. Przyjmując, że kurs w dniu zawarcia umowy wynosił 2,30 złotego, frankowiczowi do oddania pozostaje znacznie mniej, bo 92 tysiące złotych. W przypadku, gdyby sąd orzekł odfrankowienie kredytu, wartość zadłużenia frankowicza wyniosłaby właśnie tyle, a dodatkowo bank musiałby zwrócić mu kilkadziesiąt tysięcy złotych nadpłaty. Jak można przeczytać w raporcie banku, na koniec pierwszego półrocza w sądach toczyło się 7902 sprawy dotyczących kredytów walutowych Banku Millennium i 672 byłego Eurobanku, przejętego w 2019 roku przez właśnie Millennium. Rozstrzygniętych do tego czasu było zaledwie 91 spraw, w tym 66 z pozwów frankowiczów, a 25 dotyczyło windykacji należności przez bank. Wartość roszczeń wysuwanych wobec banku przez kredytobiorców w związku z kredytami hipotecznymi waloryzowanymi kursem franka wynosi 920,1 miliona złotych oraz 69,8 miliona franków szwajcarskich. Formułowane przez klientów Millennium roszczenia dotyczą w głównej mierze uznania nieważności umowy i zwrotu nienależnych świadczeń spowodowanych stosowaniem przez bank niedozwolonych klauzul indeksacyjnych. Kancelarie wyspecjalizowane w sprawach frankowych zajmujące się problematyką kredytów frankowych od dawna regularnie informują o kolejnych porażkach banku i korzystnym dla ich klientów zakończeniu spraw w sądach pierwszej instancji. Niektóre kancelarie mają nawet 100% wygranych spraw w pierwszej instancji właśnie z tym bankiem. Zarząd Banku Millennium informuje, że decyzję w sprawie przystąpienia do programu ugód według propozycji szefa KNF podejmie dopiero po posiedzeniu w pełnym składzie Izby Cywilnej Sądu Najwyższego zaplanowanego na 2 września. Zarząd Banku Millennium informuje, że decyzję w sprawie przystąpienia do programu ugód według propozycji szefa KNF podejmie dopiero po posiedzeniu w pełnym składzie Izby Cywilnej Sądu Najwyższego zaplanowanym na 2 września. Pewne jest, że proponowane aktualnie przez bank warunki ugód odbiegają znacząco od propozycji KNF i są skrajnie niekorzystne w porównaniu do innych opcji rozstrzygnięcia sporu, jakimi są sądowe odfrankowienie lub unieważnienie umowy. Po więcej informacji zapraszam na stronę www.frankowicze.net oraz do subskrypcji tego kanału.